Firma Creative regularnie podsyła nam do testów różne swoje urządzenia. Testowaliśmy już wiele słuchawek, głośniki, a także karty dźwiękowe, zarówno zewnętrzne, jak i wewnętrzne. Tym razem mamy słuchawki bezprzewodowe Zen Hybrid SXFI. Jak widać, słuchawki docierają do nas w estetycznie wykonanym, bardzo eleganckim opakowaniu. Z przodu znajduje się wizerunek słuchawek, a z tyłu podstawowe informacje na ich temat. Dowiadujemy się m.in. tego, że oferują one hybrydowe ANC, czyli hybrydową redukcję szumów, adaptacyjną redukcję szumów, tryb ambient, który oznacza, że dźwięki z zewnątrz są wzmacniane i przesyłane do wnętrza słuchawek, czyli na przykład wtedy, gdy chcemy usłyszeć jakąś rozmowę albo gdy ktoś nas woła, no w jakiejś dowolnej takiej sytuacji, kiedy po prostu musimy słyszeć otoczenie. Słuchawki mają oprócz tego niskie opóźnienie, oferują wsparcie dla technologii Bluetooth w wersji 5.3, mają gniazdo jack 3,5 mm i są w stanie działać nawet 70 godzin na pojedynczym ładowaniu. Są one oczywiście zgodne z oprogramowaniem Creative, także dostępnym na urządzeniach mobilnych. Jeśli chodzi o wnętrze opakowania, to znajdujemy w nim instrukcję instalacji, jakieś podstawowe informacje na temat słuchawek, prawdopodobnie coś o oprogramowaniu, kabel, dwa kable w sumie. Jeden to USB-A na USB-C, służący do ładowania słuchawek, a także drugi, tu mamy kątowe łącze jack 3,5 mm, z drugiej strony mamy proste. Dzięki nim jesteśmy w stanie, dzięki temu kablowi jesteśmy w stanie podłączyć słuchawki praktycznie do dowolnego źródła dźwięku. Niekoniecznie musi to być coś bezprzewodowego. Same słuchawki zostały umieszczone w pudełku w postaci złożonej. O. Dobrze zabezpieczono je na czas transportu, a prezentują się one tak. Jak widać, są zrobione bardzo minimalistycznie. Designem przypominają troszeczkę serię WH-1000 od firmy Sony, przynajmniej jeśli chodzi o nauszniki. Są wykonane z tworzywa sztucznego. Tu od góry mamy ekoskórę, od spodu także ekoskóra i delikatna pianka. Nauszniki są oczywiście regulowane, jeden i drugi.
Od wewnątrz nauszników mamy dobrze zaznaczone kopułki, czyli ta jest lewa, ta jest prawa. Gąbki są delikatne, prawdopodobnie pokryte ekoskórą. No i wydaje mi się, że mamy do czynienia z pianką o pamięci kształtu, czyli tak zwaną memory foam. Na nauszniku prawym znajduje się sporo różnych przycisków. Pierwszy to jest SXFI, czyli do włączania różnych efektów specjalnych. Kolejny to przycisk ANC, czyli do włączania aktywnej redukcji szumów. Następnie mamy niewielką diodę. Tutaj prawdopodobnie jest otwór dla mikrofonu. Gniazdo jack 3,5 mm. Przycisk do włączania i wyłączania słuchawek. Dioda kolejna. A także przyciski dwa do zmiany głośności. Być może również służą one do tego, aby na przykład przeskakiwać pomiędzy utworami. Myślę też, że ten przycisk lub któryś z pozostałych służy do parowania słuchawek z urządzeniami zewnętrznymi. Sądzę tak dlatego, że po prostu na lewym nauszniku nie ma kompletnie nic. Znalazło się miejsce tylko dla diody oraz gniazda USB-C, gniazda, którym ładujemy słuchawki. Jest też tutaj dodatkowy otwór na mikrofon, tu i tu. Prawdopodobnie w otworach tych są mikrofony, które służą do tego, aby działało ANC. Słuchawki prezentują się bardzo estetycznie, są leciutkie. A więcej informacji na ich temat znajdziecie oczywiście w teście dostępnym na łamach portalu miastogier.pl. Do jego przeczytania serdecznie zachęcam.